Dzień dobry, jesteśmy na dosyć nietypowych dniach pola w Kondratowicach w firmie KWS. Panie Bartku, w jaki sposób zorganizowaliście te tegoroczne Dni Pola w tym takich nadzwyczajnych okolicznościach?
Postanowiliśmy wykorzystać potencjał tego miejsca, ponieważ poletka pokazowe w naszej firmy zwykle organizujemy, siejemy, zakładamy przy tej drodze asfaltowej. W związku z tym mieliśmy możliwości techniczne zaproponowania takiej trochę niekonwencjonalnej metody odwiedzenia naszej firmy, zobaczenia naszych produktów, naszych odmian i rolnicy mogą wjechać na pole i zachowując wszystkie zasady bioasekuracji, zwiedzić te poletka z samochodu, tudzież ewentualnie pieszo, zachowując tą dwumetrową bioasekurację.
Witamy na naszej demofarmie w Kondratowicach. Znajdujemy się w powiecie strzelińskim na Dolnym Śląsku. Na obecnej kolekcji tutaj w Kondratowicach mamy 67 odmian różnych roślin, 11 odmian kukurydzy, 9 odmian rzepaku, prawie 30 odmian najróżniejszych zbóż i 9 odmian buraka cukrowego. Mamy imprezę w stylu drive-thru, czyli typowo samochodowo. Mamy tutaj też food trucka. Założeniem głównym imprezy było to, żeby zachować tutaj odległości, które są nałożone przez rygor sanitarny i żeby te wszystkie osoby czuły się bezpiecznie i pewnie w ramach swojego samochodu i żeby ta odległość była zachowana.
Jedno z waszych takich kierunków specjalizacji jest hodowla odmian mieszańcowych żyta. Proszę powiedzieć coś ogólnie o tym kierunku, czym one się wyróżniają na rynku.
Od 2007 roku rejestrujemy tylko i wprowadzamy na rynek odmiany z systemem Polent Plus, czyli odmiany, które prezentują zdolność do wytwarzania dużej ilości własnego pyłku i materiał siewny, który my wprowadzamy na rynek i oferujemy do sprzedaży, w opakowaniu zawiera 100% wybranej odmiany. Nie stosujemy mieszanki technicznej. Dlaczego rolnicy po to decydują się do uprawy żyta hybrydowego? No, dlatego, że przede wszystkim plonuje stanowczo wyżej niż odmiany populacyjne. Średnio, gdy porównamy plon ziarna odmiany F1 z odmianą populacyjną, okazuje się, że w oficjalnych wynikach taka odmiana żyta hybrydowego plonuje 30, 30 parę, 25% wyżej niż odmiana populacyjna uprawiana w tej samej technologii, w tych samych warunkach glebowych, czyli warto.
Znajdujemy się przy jednej z bardziej popularnych odmian.
Relatywnie młody produkt, odmiana w trzeci rok na rynku będzie dostępna. Natomiast już widzimy to po listach odmian zalecanych do uprawy. KWS Wineto jest odmianą o najwyższej liczbie rekomendacji i uzyskała wpis w 14 województwach jako odmiana zalecana do uprawy, co jest, można powiedzieć, takim podsumowaniem jej wszystkich cech.
Jedno z nowości w ofercie firmy KWS jest żyto hybrydowe Berado?
W tym roku będzie to nasz drugi rok w sezonie sprzedażowym. Profil odpornościowy tej odmiany prezentuje się imponująco, z tego względu, że odmiana w ocenie Coboru na wszystkie choroby, które są notowane w życie, ma odporność dość dużą, czyli jest to ponad średnią dla całego gatunku. Wyjątkiem jest rdza źdźbłowa, dla której uzyskała status oceny na poziomie średnim.
Czy ocena wylegania jest podobna jak w odmianie Vineto?
Jest podobna, jest co prawda podobna, ale nieco niższa. Tak jak wcześniej wspominałem, KWS Vineto jest odmianą, która prezentuje w tej chwili najwyższą odporność na wyleganie, patrząc na nasze całe portfolio, które w tej chwili oferujemy w Polsce. Natomiast KWS Berado prezentuje odporność na poziomie 6,2, czyli tutaj jest 0,4 odporność niższa, ale mimo wszystko patrząc na średnią dla gatunku, to i tak jest to powyżej średniej. Tutaj też nie obawiałbym się kłopotów z wyleganiem w uprawie tej odmiany, o ile oczywiście skorzystamy również z retardantów.
Jedną z nowości firmy KWS jest odmiana Ahoy.
Ta pszenica posiada bardzo dużą odporność na rdzę żółtą. Reprezentuje sobą też dużą odporność na choroby podstawy źdźbła. Dobrze też wychodzi, jeśli chodzi o odporność na septoriozę i na fuzariozę kłosa.
A jak tutaj ta odmiana, widać, że ona jest trochę niższa, jak wygląda odporność na wyleganie tej odmiany?
Tak, tu akurat w tej cesze też wychodzi to dobrze, jest odmianą odporną i niską. Ważną cechą też odmiany jest mrozodporność na poziomie 5,5. Dodatkowo wyróżnia ją bardzo duża wczesność. Odmiana dojrzewa gdzieś około 5 dni wcześniej od odmiany Julius. Jeśli chodzi o Spencera, jest odmianą dosyć plastyczną i ona zarówno dobrze się udaje na typowych stanowiskach pszenicy, jak również na tych stanowiskach takich trudnych, gdzieś tam, które są niestety obarczone okresowymi niedoborami wody. Poza tym Spencer też posiada bardzo dobrą tolerancję na jony glinu, także tutaj też bardzo dobrze sobie radzi gdzieś tam powiedzmy przy tych trochę nieuregulowanych odczynach gleby.
A jak przedstawia się odporność na choroby, takie podstawowe choroby typu mączniak, rdze?
Akurat jeśli chodzi o Spencera, to on praktycznie we wszystkich chorobach jest na poziomie wzorca, także można powiedzieć, że ma taki zrównoważony profil zdrowotnościowy. Poza tym ma jeszcze dobrą mrozodporność na poziomie 4,5. Odmiana Spencer też posiada wysoką liczbę opadania i dobrą gęstość. Jeśli chodzi o Emila, jest też pszenicą dosyć plastyczną. W ostatnich latach dobrze też się spisywał na tych stanowiskach, jeśli chodzi o te stanowiska graniczne dla pszenicy. Druga rzecz jest taka, że on posiada bardzo wysoki potencjał plonowania i też dosyć wysoką liczbę opadania, natomiast białko ma na poziomie 12,3, czyli takie z pogranicza grupy AB. Jest to odmiana też tolerancyjna na te nieco powiedzmy słabsze czy graniczne stanowiska dla pszenicy.
Jesteśmy tu przy dosyć nietypowej odmianie jęczmienia ozimego, bo dwurzędowej. Proszę powiedzieć, jak wygląda profil zdrowotności tej odmiany?
Ona ma bardzo dobrą odporność, szczególnie na te dwie podstawowe choroby jęczmienia. Tutaj jeśli chodzi o liście, to jest rynchosporiozę i plamistość siatkową.
Poza tym ma też dobrą odporność na wyleganie, jest odmianą niską. Również posiada dosyć dobrą wczesność, jak również cechuje się bardzo grubym i wyrównanym ziarnem.
Jednym z gatunków, który znajdują się w szerokiej ofercie firmy KWS, są rzepaki, rzepaki mieszańcowe. Proszę powiedzieć kilka słów o odmianie Umberto KWS.
Odmiana Umberto znajduje się w katalogu nasion rzepaku ozimego KWS od 2 lat i w ciągu tego czasu stała się bestsellerem w naszej ofercie. W ubiegłym roku była to najczęściej wybierana oferta mieszańcowa. Stoją za tym argumenty takie jak bardzo wysokie plonowanie i unikalna kombinacja odporności na suchą zgniliznę, mechanizm złożony z genów RLM3 i RLM7.
Jak wygląda tutaj odporność tej odmiany na podstawowe choroby?
Tutaj Umberto z racji tej odporności na suchą zgniliznę kapustnych i tej unikalnej kombinacji dwóch genów RLM3 i RLM7 bardzo dobrze radzi sobie z innymi chorobami, stąd, że jest ta energia metaboliczna, no jest jej trochę więcej, zdrowotność ogólnie jest lepsza. Dzięki temu, że radzi sobie bardzo dobrze z suchą zgnilizną. Odmiana ma bardzo dobry balans pomiędzy wysokością i wigorem. Często jest tak, że duża roślina łatwiej wylega. Tutaj w przypadku Umberto tego nie ma. Pomimo dużych rozmiarów, takiej bujności, silnego wigoru, wyleganie jest dużo lepsze, przynajmniej jeśli porównujemy się do wzorców w badaniach Coboru.
Jedną z nowszych odmian w ofercie firmy KWS, jeśli chodzi o rzepak ozimy, jest odmiana Ricardo. Jakich stanowisk wymaga ta odmiana?
Ricardo to odmiana, która nadaje się na gorsze stanowiska, dlatego że nie reaguje drastycznym spadkiem plonu w momencie, kiedy trafi na troszkę gorsze gleby, co jest często charakterystyczne dla odmian wysoko plonujących, ale tylko na dobrych glebach. Zimotrwałość odmiany Ricardo tutaj zdecydowanie przewyższa wzorce, jeśli chodzi o wyniki badań Coboru.
Jedną z kolejnych nowości w rzepaku ozimego firmy KWS jest odmiana Feliciano. W tablicy są charakterystyczne skróty. Proszę może rozwinąć, co oznaczają te symbole.
Symbolem S posługujemy się przy odmianach, które mają podwyższoną odporność na osypywanie się nasion, a I jest znany już od paru lat, a chciałbym tutaj szczególnie podkreślić RLMS, czyli odporność na suchą zgniliznę kapustnych. Dotychczas mieliśmy cyferki 3 czy 7. W tym roku wprowadzamy odmianę Feliciano z innowacyjnym mechanizmem. Badania nad odpornością na suchą zgniliznę trwają cały czas. Skrót TUYV oznacza tolerancję na wirusową żółtaczkę rzepy. Feliciano to jest taka typowa, wysoko plonująca odmiana do intensywnej uprawy na dobrych stanowiskach i tutaj przy odpowiednich nakładach i prawidłowo przeprowadzonej ochronie chemicznej i przy pełnym nawożeniu można się spodziewać naprawdę wysokiego plonu.